Jak nie krzyknie, to nie ten, nie słucha, kurczę, no.
A macie potankowane maszyny?
Anna. Tak, tak, dojedziemy do Głogowa, nie?
Tak.
W spokoju.
A, no, do Głogowa tak.
No, <laughs> do Głogowa dojedziemy.
<laughs>
No dobra, to lecimy, kurde. Przygodo czeka. <laughs>
Dawaj, dawaj. Ja ostatni jadę.
Dobra.
Jazda.
A
Jedziesz, Marek?
Jadę.
jedzie, jedzie.
Kurde mole, no nie wiem jak tu jechać, żeby się nie kurzyło. No, tak jak Paweł jedziesz, to tak omijasz ten kurz trochę, jak ja jadę po prawej, nie?
No, tak. I jak właśnie zależy, w którą wieje. Jak ty jedziesz właśnie po tej co wiatr, no to wtedy lepiej, nie?
No, no, no.
Że jest chociaż wiatr, nie?
Ta, no, no, dobrze, chociaż coś tam wieje, nie?
<laughs> No. A teraz to fajnie właśnie, bo zachmurzone trochę.
Tak, tak, jak planeta nie daje, to jest okej. Takie kamole na drodze.
Ale to kurwa.
Świeżo orane.
No, omijamy, ty omijaj.
No trzeba wjechać na to ściernisko z boku, wiesz, bo tutaj nie przejedziemy tym.
Tak, bo Cichy, ale tu dalej też jest tak,
Lepiej.
No, dobra, wjeżdżamy na ściernisko, tam po ściernisku możemy przejechać, to będzie git, nie?
kurde.
Do tyłu. No, sorry. Tutaj trochę utwardzona droga. I polana w środku lasu, wiesz? Po co oni zostawiają te takie pojedyncze drzewka, które tak sterczą?
Cinali kiedyś. I tak zostało.
W Głogowie.
Podpiąć.
<laughs> Na mostek równości jedziemy.
Ja, kurde.
No czy kurde.
Ale tu jest to właśnie, ten most to jest tragedia. A mają niby budować jakiś inny chyba.
No. No nie wiem, ale to przepustowość jest straszna, nie?
Coś słyszałem właśnie. Nie, tu to jest tragedia przejechać właśnie ten odcinek.
Dobrze, jedziemy quadami, bo byśmy stali w korku jeszcze, więc...
Zaraz skręcamy także. No.
A to po prostu się trzeba... Wiesz co, jakbyśmy jechali, to myśmy jakoś bokiem to jechali, nie? Przez górę, tak, Ania? Wtedy?
Tak.
Do Bożkowa?
Tak, przez górę też można.
Chłopie, tam żadnego korka, niczego nie ma.
No, widzisz, no.
Nie wiem, czy ta przeprawa jest tam przez Odrę, bo też można tak, nie?
No, tak gdzieś było, no.
Można.
Też można, no. Ale myśmy przez górę tam bokiem, kurde, do Bożkowa jeździli zawsze.
No, przecinamy asfalcik, uwaga. Hop, hop. Prawa wolna, lewa wolna.
I fajny szuterek. Przerwa w dmuchaniu. <laughs> Ania, ale ty wysoko nad tym Pawłem jesteś.
No, wysoko, wysoko.
Widać twoją wyższość w tym związku.
A czasami mi tak kurwa głowa, aż jak wiesz, taki w powietrze poleci, to...
<laughs> No, no. Bo on, Paweł jest mało opływowy, to <laughs> trzeba przyznać. Kurde.
To ja to coś mi ruszałeś, to mam to tak jak trzeba?
A co chcesz? No, a to potrzebujesz coś?
I pyk. Lecimy, nie śpimy.
Nad jezioro rzucało, kurwa, ale jak to po rowie poszedłem, nie?
Tak.
<laughs> Drążek balan, kurwa.
No to drążek wygiąłeś jak bananicę.
Ale i to jak, kurwa?
No to...
Ja chciałem was ominąć, a tu taki rów niebity. <laughs>
Ale tak powoli tam wjechałeś, ten drążek się wyjął aż dziwne, nie? A wymieniłeś ten drążek na nowy, czy nie?
A co? Nie mam czasu.
No, <laughs> czyli dalej ten prostowany na szybko?
Zapomniałem, ja od wtedy nawet, kurwa, quada nie zaglądałem do niego.
Aha, to faktycznie. Przynajmniej ci się przedmucha trochę.
To coś żona mi wymyśla, no to coś żona mi wymyśla, nie ma czasu, kurwa, na...
Ach, kurde. Absorbuje twój 100% twojego czasu.
A, ona nie pracuje, ale mi roboty szuka na dwa zajęcia, wiesz?
No, no co ktoś robić musi, nie? <laughs>
Żebyś się nie nudził.
No tak.
A. Nie, no ja na razie nie wyrzuciłem tego jednego kołka, najechałem, także Marek też chyba przyjedzie.
A odrzuciłeś Markowi specjalnie?
<laughs> Nie, ale pod koła mi wyskoczył, zobacz.
<laughs>
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tędy, tutaj, tak i tak.
O, żeby ciężko.
Zobacz, czy się zmieścisz.
Właśnie.
Chyba że tam, prosto byś poszedł, nie?
O no, tylko prosto
No prosto nie przejdę.
Jakbyś tu przejechał tam i tu się zawinął, ale nie wiem, czy się zawiniesz tak, nie?
może być za mało.
O właśnie.
Nie zawinę się.
Chyba że tamtędy na pole i tymi kamyczkami tutaj.
No.
Spróbuję tak, no.
No, tak chyba będzie łatwiej, nie?
Ale my chyba tam wyjeżdżamy w lewo.
A ta droga tam nie wychodzi? Na pole właśnie?
Zaraz, bo tu idzie w lewo droga.
Na pole wyjeżdża.
Chyba tak, no. Podejrzewam.
My tam właśnie chyba jedziemy.
A tu nie przejdzie?
Nie. Nie, ja tam cofnę sobie.
Uważaj na lusterko.
Słychać kurwa. Pyk, no. Ale jama tutaj, kurde.
Trzasło drzewko jak ta lala, kurwa, tutaj. Żbucik mi się rozwiózł.
Nie w moliny.
No.
Widzę, że też objeżdżali tędy.
Tak?
Są ślady. No.
Jest ślad? <laughs> No widzisz, ja zobaczę, jak tam mapa prowadzi dalej, bo możesz faktycznie tak.
Tu jest droga chyba w lewo, widzisz?
No tak, tak, możliwe, Paweł. No gdzieś tak jakoś.
O, i tędy coś jechało tędy.
Tak jak Paweł mówi, to tam jak tam wjedziesz, to już tam zostań, bo tu jest droga.
O, już jest po lewej, no.
No.
No, miodzio, miodzio, siema. <laughs> Lecimy. Lekkie chaszcze, a gdzie on ma tu pole w środku, kurę lasu?
<laughs>
Ciekawe, nie? Fajna miejscówka, że sobie przyjechać tak z namiocikiem na noc jakąś ekipą. <laughs> Bez kiciora.
Weź, do ulubionych dodaj.
No, bez kitu, zapiszcie position. Elegancko. Masz, kikoro. Tu pod drzewkiem namiocik i patrz, co można robić. Fajne rzeczy. No. O, gość jednego koła zgubił.
<laughs>
<laughs>
Pan gość nie ma kierownicy.
Nie ma kierownicy.
Jedno kółko mu się zgubiło.
Nie ma kierownicy. Ale tu droga podziurawiła się już totalnie. Ty. Jesteśmy w kurorcie Brenno. Willkommen. O, gość.
Ład poszedł.
Poszedł bokiem, pierdolony.
Sibyk.
Co za gość, kurwa. Jeszcze go powiążą z nami, kurwa, ty.
<laughs>
Jeden z tych kujebniętych kładowców, kurwa.
Tak.
Kładowcy, kurwa, bandyci, panie. To są bandyty.
Tak.
Marek, jedziesz tam? Coś, kurwa, 100 metrów macie. A, widzę się, dobra.
Nie, już jesteśmy. Samochód mnie wcześniej przytrzymał.
A. No, kałuże są, podało też. Do jeziora na pełnej petardzie. Pum!
Tak. <laughs>
Gnojownica.
To wiedzieli, że przyjedzie Cichy, kurwa, musieli opróżnić.
No, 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 będzie gruzem waliło. Paczka Manta stara, o!
O, tam nie przejedziesz chyba. O, Opelek, kurwa, zobacz.
Piękny samochodzik.
A.
<laughs> Manta, kiedyś za mało lata miałem taką, tylko nie w takim stanie. <laughs>
A to już wiesz, nie wnikam czym. <laughs>
No. <laughs>
Tu sklepik jest taki z bułeczkami i innymi rzeczami.
O. No, rano będziesz szedł po bułki.
No raczej, no raczej. A ty robisz jajecznicę, znaczy w sensie Ania.
Nie, nie, Ania robi.
No.
To jak kupicie jajka.
Też się kupi, co takiego?
I pełna pizda, ogień!
Ty no, uspierdzieliłeś mnie na koniec tam.
Nic się nie upierdzieliłem.
Na sam koniec się upierdzielił.
Weź przestań. Przestań, kurwa, wymyślać. O, tu schody, kolego.
O.
Co? W kałużę i kurwa. Poszli.
Tak. A te jakie
Paweł! Paweł! Wyczyściłeś mi białą szybkę, a czarnej nie. Ty! Moje jest zajechane.
O.
Stachu, to tchórz. Stachu, to tchórz. Widzenia, cześć.
Dobra, uciekamy.
Pa! Cześć! Do widzenia! Siema! Hej!
Narara.
Nie? Cześć.
Do widzenia. Nara.
Ja
Nara.
Co?
Nara.
Moja. Majcie, że wyjeżdżamy.
Ktoś pompkę, bo żona siadła!
Nie.
Już cichy?
Nie.
Cichy, co ty, bączki kręcisz?
Tak, no, kilka popisów na szosie, kurwa.
Tak. <laughs> Wiem, dlatego tak zrobiłem.
Jakieś Passaty tutaj, kurde, będą blokowały.
Paseraci?
No, Passerati.
No i z powrotem to chuj tam wyjebane, może być brudno.
To mnie tu gnieć. No. Nawet.
Tak.
<laughs>
Ja, kurwa, plecy mi jebną, kurwa.
Nie?
Kiasyczek. Dobry? <laughs> Oj, kurde. I sobie tutaj coś, ciasteczko jakieś czy kawkę, nie wiem.
Ja tutaj po prawej byłam z dziewczynami.
No.
No tu, no fajnie.
I rzeczka, pyk, tu można popływać.
Króweczki.
Ekstra.
Jeszcze wiem.
Kurwa, na kłódkę?
No, trawersik taki.
To na kłódkę jest?
Nie wiem, idź zobacz. Ja już raz otwierałem szlaban,
Chyba zamknięte, no.
Nie, nie da się.
pierdolę.
Nie da się otworzyć, nie da się. Ja pierdolę.
Już zabijaj, bo już możesz, no. Spokojnie.
No odbiłem.
Ale Iza jak balansuje tam, kurę, matko.
A, no słuchaj. <laughs>
Nie ma, że to tamto.
Ja się chowam!
No, bardzo dobrze.
No.
Pawełku, tam musimy pojechać chyba.
<laughs> Okrążył nas, kurwa, jednak w lewo, kurwa, ja.
Chyba.
Tą dróżką, no to tak rozwalone te dróżki i tak, tą, dobra, to tą lecimy.
No.
O, las, zobacz, Ania.
Ania.
Mały, ale las. <laughs> Kurwa.
Kurwa, bardziej krzaczki.
Patrzę.
Chyszcze, no. Jep, pu, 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 pu. Jeps, heps. No, jakaś cywilizacja znowu. Ło. No, obok tego osadnika, nie?
Już tak chyba za wcześnie trochę.
Jakiego chodnika?
To wcześniej?
Czemu? Ja też masz pomiędzy Lublinem a Polkowicami, nie?
No tak.
No tak. Tak się wydaje, bo to...
My trochę żeśmy odjechali. Pierwsza wioska bez Żirków, no to tak będzie gdzieś niedaleko.
No, bo to daleko.
No macie iść do tego szuku.
W Owczarach jesteśmy.
Gdzie?
Przy Owczarach jesteśmy. Za chwilę wyjedziemy przy Lublinie Wschodnim.
Czym?
No.
W lewo jedziemy, nie przy po prawej. Aha, teraz tu, no przejechaliśmy, ty.
No, możliwe, możliwe, no.
Tak, bośmy teraz przez Eskę przejechali, to w prawo żeśmy pojechali. A nie
Tak.
Tak.
kurwa na lewo, gdzie ten osadnik.
No szczerze pojechaliśmy teraz, nie?
No, w sumie racja, no.
To jedynie to jest ten też jest jakiś taki, nie? Co było tam piaskownia jakaś była.
No, było, było, no.
O Boże, tutaj nie.
Między Oborą a Szklarami bodajże. Gdzieś to było, nie? Tak jeździmy, żebyś nas nie widział. <laughs>
<laughs> Zadymka.
Kamieniście. No i znowu, kura. Maki. Jakie maki, kura?
Śmieci.
Przecież to nie maki, kura. To są te takie. Z tym, o takie. <laughs> Bez kitu. I po wycieczce, i prawie w domciu, kurde.
O, powiem ci, że elegancko było. Podobało się bardzo.
No, fajnie, fajnie. Zawsze tak miło sobie, kura, gdzieś pojechać, pobawić się i inny weekend trochę.
Pewnie.
Bomba sprawa.
Odreagować trzeba czasami.
No, raczej.